Dzień dobry, tutaj Paweł Kozioł. Ja tutaj będę próbował zagrać grę w Go przeciwko przeciwnikowi Chris 3007 3Q, więc no trochę ode mnie silniejszy i zobaczymy, jak to pójdzie. W zasadzie to jest test, jak będą działać takie filmiki, kiedy opowiadam, <coughs> przepraszam, co się na planszy dzieje. Przeciwnik zamknął narożnik, my chyba chcemy teraz do tego podejść, może nisko spróbujemy tym razem. Spokojny ruch, ja się też spokojnie cofnę. A, i przeciwnik wytwarza sytuację, że może mnie tutaj kopnąć i potem trochę na tę grupę naciskać, ale ja chyba nie mam czasu na to jakoś reagować. Co by się chciało zagrać? Chciałoby się zamknąć ten narożnik, ale wtedy przeciwnik dostaje takie rozszerzenie w dwie strony. Chciałoby się zagrać tutaj, dzieje się to samo. Może więc zagram tak, żeby właśnie tego rozszerzenia od razu nie dostał. On do góry, to ja tu. Jeżeli będzie ciął, to gram tutaj Atari, a potem szukam kształtu, żeby te kamienie wzmocnić. Jeżeli nie tnie, to jest ciekawe. Trochę jest przeciwnik w tym momencie przekoncentrowany. Grozi zagraniem tutaj też. Myślę, że to jest czas, żeby ten narożnik zamknąć. Nie wiem, może kontynuacja tutaj też miałaby sens, ale po tej stronie planszy generalnie szukamy kształtu. Nie szukamy właśnie życia ściany i tak dalej, tylko żeby nasze kamienie jakoś dobrze ze sobą współpracowały. O, jest ten spodziewany atak. Można by zagrać tu, ale to się strasznie małe wydaje. Można spróbować wyskoczyć do góry od razu. Można zagrać taki kształt. Ten jest najpasywniejszy z tego, co proponowałem. Może być jeszcze coś takiego. Może tak. Nie, to jest głównie sprawa szukania kształtu i proponuję taki. Być może jakimś cudem uda nam się kontynuować tutaj. Bo przeciwnik dostaje dużo kuszących ruchów. Coś tu, coś tu i w pewnym momencie nie będzie mógł na wszystko zareagować. O, zapomnieliśmy się przywitać. Teraz wejście do narożnika nastąpiło. I w którą stronę my chcemy mieć ścianę? Gdybyśmy zdążyli w sentę, to gralibyśmy gdzieś tu. Ale chyba ten kierunek jest bezpieczniejszy. Tak. Chcemy tak, bo to się w sentę kończy.
O proszę. I teraz co chcemy? Możemy się tu domknąć. Możemy domknąć się tu i to mi się wydaje dość duże. Powoli, powoli rysuje nam się całkiem potężne mojo, no ale przeciwnik ma za to trzy narożniki. I w pewnym momencie będzie musiał zaatakować, zainwadować. Dobrze, właśnie to zrobił. Ogólna zasada jest taka, że gramy tak, żeby przeciwnika zmusić do gry w kierunku naszej ściany. I teraz, jaka była ta sekwencja? Chyba jakaś taka, że grało się tu, bo próbujemy wzmocnić te kamienie generalnie. Grało się tu wrzutkę. To jest niespodzianka. Myślałem, że przeciwnik będzie ciął. Ale jak nie tnie, no to oddzielamy go z tej strony i oddzielamy go z tej strony. I myślę, że to jest generalnie korzyść w porównaniu z Joseki. Teraz no oczywiście idzie on na łączenie. Co ja ze swojej strony mogę z tym zrobić? Mogę tutaj po prostu obronić pojedynczy kamień. Bo przeciwnik raczej będzie chciał tutaj zapewnić sobie życie. I mogę się rozszerzyć tutaj tak, jakby tego kamienia nie było. Dobrze, już generalnie wiemy, co się dzieje tu. Mamy czas domknąć górę, co jest ważne. I teraz pytanie, co się będzie działo, bo czarny wybiera. Ta grupa no jeszcze jest trochę słaba, ale możemy ją wzmacniać takim ruchem. Przeciwnik jest już super żywy, więc nie skorzysta na tym jakoś bardzo. Okej. Jesteśmy pod atakiem. Wiadomo, jak mamy mojo, no to statystycznie rzecz biorąc bierzemy jego połowę. Zagram tak, on się cofnie, zagram tak, on podejdzie pod ten kamień. No to zagrajmy po prostu w ten sposób i zobaczmy, co czarny będzie w stanie tu wyczarować. Taką próbę ucieczki. Następnym ruchem chcę oczywiście zagrać tu, więc jeśli zagram tutaj, to nas podetnie, ale na razie możemy jego podciąć i czekać, co się stanie. Spróbuję wzmocnić kształt w ten sposób. Dobrze. My możemy zagrać tu, bo bambus byłby tutaj prawie żywym kształtem. Czwarty punkt bambusa to jest przeważnie bardzo dobry punkt do zagrania. Tu nas próbują naciskać. Łączymy się po prostu. Zejście by spowodowało, że przeciwnik by szedł górą. Nie oddamy narożnika.
Atari będzie tutaj grozić, więc przeciwnik jeszcze raz będzie się musiał obronić. I pytanie, jaki kształt wybierze. Pewnie na sztywno, tak? Teraz tak, ma taki ruch, który zapewnia mu przynajmniej jedno oko. Czyli jeszcze mamy czas, żeby go raz pogonić przynajmniej. No to rozbudujmy się tutaj. Dobrze. O! To jest dość zaskakujące. Bo możemy oczywiście pchnąć tu i pchnąć tu, ale wtedy z kolei my dostajemy Atari i on zagrywa tu. Okej, spróbujmy tego. Będzie musiał tę groźbę cięcia też przecież jakoś zneutralizować. I teraz dalej ma tylko jedno oko. Więc tak, grozimy cięciem od razu. Dowcip polega nie na tym, żeby tę grupę zabić, bo ona prędzej czy później się ustabilizuje, tylko na tym, żeby tak jak tutaj trochę punktów zdobyć, tutaj trochę punktów zdobyć. Dobra, i to wygląda, że mu się ucieczka udała. No, co nie zmienia faktu, że możemy mu po prostu uniemożliwić granie dalej sente. Dobrze, i teraz. Teraz sytuacja jest taka, że on by się najchętniej połączył z tymi kamieniami. Delikatnie możemy mu w tym przeszkodzić. Dobrze, prawidłowo ucieka. I myślę, że jeżeli chodzi o tę walkę, to już jesteśmy na końcu. Wiele więcej tutaj się nie zyska. Trzeba policzyć teren. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 par. 11, 12, 13, 14, 15, pewnie 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 plus komi 26 par. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Czarny lekko prowadzi, ale my wykonujemy ruch w tej chwili. I trzeba się dobrze zastanowić, czego my od tej pozycji chcemy. Bo czarny no, ma dużo pewnego terenu i nie zabierzemy mu go za bardzo. Możemy spróbować Tutaj zbudować mojo jeszcze. Co by wymagało pewnie ruchów sente tu i ruchu tu i tego, że przeciwnik nas za bardzo nie zredukuje. Możemy też zacząć od tego, bądź od tego. No mamy parę fajnych kandydatów, tylko żaden z nich nie gwarantuje, że się uda. Ale zacznijmy od tego. Po coś ten kamień zagraliśmy, trzeba z niego skorzystać. W dodatku może jeszcze dostaniemy jakąś opcję straszenia tej grupy. To nie jest coś, co do czego zakładam, że ją zabijemy, czy cokolwiek. To jest po prostu próba zdobycia jeszcze jakiegoś sente dzięki niej. Dobrze, przeciwnik się zabezpiecza. My budujemy swoją ścianę i czekamy, co z tego wyniknie. No, wynika z tego tyle, że przeciwnik kompensuje w ten sposób i że nie zdobędziemy tu szczególnie dużo. Jedno, co się udało, to zagrać ten ruch w sentę. Może się jeszcze udać zagrać tu w którymś momencie, ale to się robi małe. Chyba że zdążymy tutaj jakieś ruchy zagrać, ale nie, bo wtedy niszczymy swój teren z kolei. Więc co, taka sztuczka, to z kolei wpychamy przeciwnika tu, no i z tej ściany nic nie wynika, ale my się wzmacniamy tutaj. Trochę nie wiem, co tu grać, szczerze mówiąc. Tu można czymś zagrozić. Małe. Mamy dużo ruchów Josa, ale z tego też nic nie wynika. Możemy zagrać taką próbę, ale sądzę, że niewiele z niej też wyniknie. Zobaczymy po prostu, jak się przeciwnik będzie bronił. Ten kamień jest lekki, nie traktujemy go super poważnie. Może uda się uruchomić jakiś crosscut w tej okolicy i wtedy zejść dzięki niemu jakoś tu niżej. Dobra, jest opcja crosscutu, ale to nie wygląda jak życie czy jak atak. Możemy zagrać tu, zmuszając go do zagrania tutaj. A, i to już parę punktów zaczyna nam generować. Tu zaczynamy grozić jakimiś fajnymi wejściami. Tu przeciwnik też nie będzie chciał być przecięty, ale to niewiele z tego wynika. I teraz gramy tu. Czyli zdobyliśmy parę punktów dzięki tej operacji. I korzystamy z tego, że mamy jeszcze sentę przeciw tej grupie. To nie jest tak, że bardzo dużo tu zdobędziemy, ale no, jak liczyliśmy ostatnio, mamy jakieś 6 punktów do skompensowania. To się może w pełni udać.
Ten kamień niestety będzie złapany w siatkę. Ten... Ha! Na razie się cofnijmy, żeby zagrozić cięciem. Trochę dalej to się dzieje, niż byśmy chcieli, ale tak, gdyby oddać z kolei tutaj część tego terenu za zbudowanie dużego mojo. Jest to możliwe? Zagrozić tu, wzmocnić i zagrać tu. Bo cięcie ciągle nie działa oczywiście. Czy może zagrać tak, bo to uruchamia nam cięcie. Tak. Gramy tu. Przeciwnik nas chce tutaj atakować. Brutal. Ale my już się zdecydowaliśmy, że nasze punkty powinny się znajdować w tej części planszy. Oczywiście możemy też się zabezpieczyć i cofnąć. I tak przeciwnik też się będzie musiał cofnąć. Dobrze. I teraz stać nas na ten ruch. Bo tu on tworzy nam trochę punktów. Bo jeszcze możemy domykać właśnie. Oczywiście przeciwnik nam na to nie pozwoli, ale my idziemy tędy. Ha, brutalne. Brutalne, przykre i nie wiem, co z tym zrobić. Głupi trójkąt. Tak, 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 tak. Średnio mi się ten kształt podoba, ale chyba nie ma lepszej opcji. Tu jest jeszcze słaby punkt, w którym możemy celować, jeżeli ta ściana znajdzie się pod atakiem. Czuję, że jestem w tej rozgrywce do tyłu. Ale przynajmniej kazał ten ruch się przeciwnikowi zastanowić, bo tutaj za nim idą jakieś groźby cięcia. Dobra, uznał, że atak na tę grupę jest najważniejszy i chyba dobrze uznał, niestety. My się chcemy tu wzmocnić. Mam nadzieję, że ten kształt nam jakoś pomoże. I próbujemy tu z daleka, z daleka otoczyć również ten kamień. Chyba się nie udaje. Ale to nie jest tak, że na dwa sposoby możemy ją niestety wykorzystać. Punkt pierwszy, łączenie.
<clears throat> To trzeba było ratować niestety. I teraz czas na przeciwnika łączenie i kwestią jest przeżycie tą grupą, bo tu lokalnie zdobyliśmy trochę terenu. Ten kamień otoczyliśmy, te uratowaliśmy, kwestia jest życia tutaj. To nam zawsze kształt odrobinę poprawia. To niby grozi, ale my schodzimy, przeciwnik łączy, my gramy tu, przeciwnik odchodzi tu, my gramy tu. Przydałby się jeszcze jakiś kamień w okolicy. Na razie grozimy łączeniem do tej grupy. Ma to też tę zaletę, że być może będziemy mogli zagrać tutaj, co będzie znowu niespodziewaną groźbą na odcięcie tej wielkiej grupy. I może to być sente, które nam ratuje, że tak powiem, oczny kształt, ale jeszcze nie, na razie tu. Ha! Spryciarz zabezpiecza się na dwa sposoby, że ten ruch już nie będzie ważny, bo będzie się łączył tędy. Tu go nie jesteśmy w stanie rozciąć, ale jedno, co jesteśmy w stanie zrobić, to zagrozić cięciem, co może mieć pewne walory, jeżeli chodzi o oczy. Dobrze. Zagrał tu. Teraz naszym głównym zadaniem jest życie. Tak. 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 Groźba bicia. Chyba się pospieszyłem. Trzeba było tu bronić. Oddaliśmy te kamienie. Źle ta partia przebiega, niestety. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 punktów powiedzmy dla czarnych. Dla białych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Jeszcze mamy szansę. Tu trzeba się było łączyć. Tu czyżby się otwierała opcja, że grożę cięciem, gram Atari i tutaj odgrywam? No nie, na to byliśmy przygotowani. Zawsze. Aj, każda obrona jest w gotę. Czy to jest sente? To jest, obawiam się, moment czekania na to, aż się jakieś problemy zaczną. Czy my jesteśmy w stanie przeciwnikowi jakieś stworzyć? To jest dobre i kluczowe pytanie. Ten ruch i ten ruch. Gdyby je się udało obydwa zagrać. To jest ważne. To jest ważne. Grozi małpa i odcień, zabranie nam 7 punktów. Czy my możemy zagrozić czymś większym? Przynajmniej tym. Czy to jest sente? Przeciwnik wziął i zignorował. Ale grozi nam po prostu zabraniem całego narożnika. To nie działa, to dopiero stwarza groźbę. Zlikwidowaliśmy problemy z życiem, ale zlikwidowaliśmy swój teren, który się teraz zrobił otwarty z dwóch stron. Liczymy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 23, 24, 25, może 26, 27, 28. A my mamy raz, dwa, bo zbite, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8 to jest komi, czyli gra jest blisko równowagi. Może nie była to jakaś taka kompletnie zła wymiana. Czy to nam broni ten kamień? Nie, bo Atari dostajemy z tej strony i łączenie. Trzeba tak. My tak. Przeciwnik o oczko w górę. My bijemy, przeciwnik grozi tu. Nie, przetrwamy to. I zagramy tu, żeby nam kształt się poprawił.
Tak, to zawsze niestety musiało nastąpić. Ale tak, mamy tu sentę i z niego skorzystamy. To też chyba jest sytuacja typu mam sentę i nie zawaham się go użyć, chociaż nie, gram tu, przeciwnik nie łączy, gram tu, przeciwnik dopiero teraz łączy. Cofam się. Próbujemy. Dobrze, czuł się zobowiązany zareagować, to już jest plusik. Czyli na to zareaguje też. A może jest tu coś lepszego? Bo jak gramy tu, jesteśmy cięci. Kurczę, to jest jakieś trudne, ale jeśli zagram tu, zostanę przecięty. Zagram w dół, grożąc łączeniem się za pomocą małpiego skoku. Zostanę rozdzielony, cofnę się gdzieś tu. Jejku. Nie umiem tego policzyć. Jeszcze raz. Kamień tu. Przeciwnik łączy. Drugi kamień tu. Przeciwnik rozdziela nas z tej strony i mamy raz, dwa, trzy tylko oddechy. Kamień tu, ale przeciwnik się przepycha, gra tu, kształt oczny nie działa. Za to coś tutaj może być lepsze niż przeciętnie. Tak, i od razu grożąc zagraniem czegoś w rodzaju ko. Teraz naprawdę się będzie musiał przeciwnik zastanawiać, czy jego kształt w tym miejscu jakoś nie pęknie. I o to chodziło. A i tu się pomyliliśmy, strasznie. Trzeba jednak było tu lokalnie reagować. Dobra, tu nas już nic nie uratuje. Chyba że to działa jakimś cudem. Raz, dwa, trzy, martwy będziesz ty. Zdaje się, że no nie, maksimum co tu byłoby do uzyskania to życie na ko. Jak jest z oddechami? Jego grupa ma raz, dwa. Chyba my mamy więcej. Raz, dwa, trzy oddechy u niego, raz, dwa, trzy, cztery u mnie. Tniemy od żywego.
I wygrywamy o jeden oddech. Josę nie będę wam pokazywał, wymieniając, że tak powiem, prezentację rzeczy nudnych na prezentację rzeczy smutnych. Po pierwsze, czarny mógł się lepiej bronić. Zamiast tego ruchu, który kosztował go spory kawałek grupy, mógł zagrać tak. Nie wiem, coś takiego mogłoby się zdarzyć. Na przykład tak, tak, tak. Biały co prawda uzyskuje pewną korzyść, bo zmusza tymi ruchami w sentę, żeby czarny zagrał jakieś kamienie w swoje terytorium. Natomiast nie jest to wystarczająco dużo warte, żeby zmienić wynik gry. Cofamy. Po drugie, jak widzimy tutaj bardzo ważny moment, kiedy uspokojony tym, jak fajnie idzie budowanie sobie ściany kosztem tej grupy, zagrałem taki ruch. This is a big mistake, ponieważ można było po prostu przeciąć. W zasadzie nie było się po co bać takiego scenariusza, że czarny buduje sobie jakieś tutaj wpływy i atakuje na tę grupę, ponieważ widzimy, tutaj można przyblokować i komputer mówi jasno, przewaga białych 30 punktów. Było jeszcze trzecie takie przykre miejsce, gdzieś w tych okolicach. To znaczy słusznie znalazłem tutaj słabość, natomiast zamiast korzystać z niej w ten sposób, trzeba było ją wykorzystać tak. Biorąc tutaj trzy kamienie zamiast dwóch co najmniej. No i tak mniej więcej wygląda ocena tej partii oczami sztucznej inteligencji. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.